Zastanawiałeś się kiedyś, czy możesz zobaczyć duchy? Czy możesz nawiązać kontakt ze światem, którego nie widać? Czy masz do tego zdolności? Odpowiedź znajdziesz w tym filmie. Medium. Pośrednik między różnych rodzajów siłami paranormalnymi a światem materialnym. Samą istotę medium znają niemal wszyscy, mimo iż prawie nikt nie zna żadnego osobiście. Zacznijmy od tego, iż medium nie można się stać. Jeśli od zawsze nim nie byłeś, to niestety lub na twoje szczęście nigdy nie będziesz musiał stawać naprzeciw ciemnej strony. Co jednak ciekawe, wiele osób będących medium nie zdaje sobie nawet z tego sprawy, ponieważ cechy mediumistyczne mogą ujawniać się dopiero w konkretnych przypadkach lub u osób reprezentujących konkretne cechy. Sprawdźmy więc, czy ty je reprezentujesz. Pierwszą z cech, jakie posiada medium, jest utrudnione bądź zakrzywione myślenie w sposób logiczny i ścisły. Pośrednicy raczej nie zostaną wprawnymi matematykami ani budowniczymi promów kosmicznych. Dzieje się tak dlatego, iż osoby zdolne do powyższego myślenia skupiają swoje zdolności postrzegania oraz percepcję na zagadnieniach świata materialnego. Medium, odbierając bodźce z innego świata, bodźce nieznane materialnemu mózgowi człowieka, zwyczajnie nie są w stanie poradzić sobie z odpowiednim przetwarzaniem obu rzeczy naraz. Ludzka percepcja zwyczajnie na to nie pozwala, o ile nie reprezentujemy ilorazu IQ wykraczającego grubo powyżej 150. Drugą z cech jest ponadprzeciętna kreatywność. Medium potrafią znajdować niekonwencjonalne rozwiązania, tworzyć sztukę oraz wpadają na bardzo odległe innym pomysły.
Dzieje się tak dlatego, iż ich postrzeganie od samych narodzin rozwija się w nieco inny sposób niż u ludzi normalnych. Jest to niejako powiązane z cechą pierwszą. Jeśli więc posiadasz obie z tych cech, możesz dopisać sobie punkcik. Cechą trzecią jest popadanie w skrajności. Umysł medium narażony na nieznane bodźce jest z reguły dosyć niestabilny. Spójrzmy bowiem na przedstawienie pośredników w popkulturze grozy. Możliwe, iż jest to przypadkowe, jednak gdy autorzy ich nam przedstawiają, są to z reguły całkowici szaleńcy lub niesamowicie opanowane i spokojne osoby, jakie potrafią utrzymać pokerową twarz w naprawdę niesprzyjających temu okolicznościach. To jednak dosyć wyolbrzymiony przypadek. Pośrednicy, angażując się w coś, potrafią dać z siebie naprawdę wszystko, ale równocześnie bardzo szybko rezygnują z rzeczy, w które włożyli tyle trudu i emocji. Ból emocjonalny odbija się na nich w naprawdę ogromnym stopniu. Jednak równocześnie jak mało kto doceniają małe szczęśliwe zbiegi okoliczności oraz dobrodziejstwa natury, do jakich ludzkość jest przyzwyczajona. Jak choćby potrafią cieszyć się z faktu posiadania w kranie, co prawda umownie, ale posiadania w kranie pitnej wody, z której w każdej chwili można skorzystać. Czwartą cechą medium jest ciągota do wszelkiego rodzaju sztuki. Jej gatunek i detale zależą co prawda od personalnych upodobań konkretnego człowieka. Jednak sam pociąg do sztuki, jak i wyrażanie siebie poprzez sztukę możemy dość łatwo zaobserwować. Wynika to poniekąd z punktu drugiego, nawiązującego do odbioru innych bodźców przez umysł. Często przy ich nadmiarze umysł pośrednika może próbować poradzić sobie z nimi poprzez wyrzucenie z siebie emocji w formie sztuki, jak i mając wgląd do czegoś więcej niż świat materialny, potrafi docenić kryteria sztuki, na jakie zwykli ludzie przez ograniczony światopogląd nie zwróciliby uwagi. Cecha piąta nie należy już do tych dostarczanych nam od urodzenia. Całe szczęście. Otóż ludzki mózg nie jest przygotowany na odbieranie bodźców eterycznych. Sam z siebie najchętniej odrzuca wszelkie podobne, z pominięciem wyjątków, których połączenie ze światem paranormalnym jest na tyle potężne, iż nie musimy dopatrywać się u nich żadnej z wymienionych cech. Mowa tu o popularnych w tematyce horroru dzieciach, które od najmłodszych lat widują duchy, słyszą głosy i tym podobne. Myślę, że każdy z was już to rozumie. W ich przypadkach mózg nie jest w stanie poradzić sobie z odrzuceniem przerastających go bodźców. Jednak w innych, jeśli tylko będzie mieć taką możliwość, będzie odrzucać je tak długo, jak się da. Ludzie, którzy obudzili w sobie zdolności pośrednicze dopiero z czasem, zrobili to po doświadczeniu ciężkiej traumy lub innych rzeczy, które osłabiły siłę ich umysłu na tyle, by pokazał on, co jest za zasłoną materii.
To cecha, która je łączy. Jednak nie zrozum mnie źle. Jeśli posiadasz powyższe cechy i nie masz za sobą paranormalnych doświadczeń, zwyczajnie nie urodziłeś się z tym darem lub przekleństwem, czego tak naprawdę ci życzę. Świat materialny, mimo iż wydaje się często przerażający, naprawdę w najgorszym ze swych miejsc nie umywa się do tak ciekawiącego cię świata wiecznego chłodu. Jeśli ci się uda, napisz w komentarzu, co znaczą te słowa, a ja przypnę ci serduszko. Miłego wieczoru, dzieciaki.